Hej, witajcie z powrotem z tej strony MasterRafalPL i... Ała.
Ja.
I, i on.
Dobry wujek Piotrek, haha.
Wracamy z powrotem, kurwa, z Halo dwa Anniversary. Jedziemy, czekamy, kurwa.
Idziemy napierdalać.
Czekamy na wejście dobre, kurwa, na schody, więc... Aaaa, zajebać wszystko i chuj spadłem.
O, ale snajpa ma piękny dźwięk teraz.
Mi się bardziej e, nie podoba w tym wszystkim dźwięk, kurwa, bazuki.
There's no time, Chief. Get inside and take care of the Prophet.
O, muszę sobie przybliżyć się do mikrofonu. Że jak to mi wczoraj kumpel powiedział, że mój głos jest taki typowo youtuberski. Nie wiem, co to kurwa znaczy.
Ciesz się, że nie gejowski, jest dobrze, no.
No to by było gorzej.
Dobra, mordujemy ich, czy idziemy, czy...
Prophet has launched multiple waves of phantoms.
No nie wiem, achievement się sam nie wbije za zabicie ile.
Too many for me to track. We don't have much time.
Plecy, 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 plecy! Ale miałeś fuksa, kurwa. Wow!
Wiem, i patrz od razu, kurwa.
Watch your back.
Patrz, co robię, patrz, kurwa.
There's the target. Take him out.
Gdzie ty jesteś?
No w drugiej sali już.
A, jedziesz po tym, po dziadku. Ty zabiłeś go. Ty nie żyje, zabiłeś dziadka.
Bad news. The phantoms are turning around. The fleet is preparing to fire on our position.
Ej, on nie powinien latać przypadkiem?
We need to get out of here.
Powinien, tylko jak dostał po zębach, to już nie lata.
O. Kinematic.
Widzisz, patrz, ile mi zawdzięczasz. Rekord, kurwa. piętnaście sekund po bossie.
Kinematic.
Run, Forrest, run!
A to jest to takie typowe ten, e, jak to było? Szkle, zaszklenie czy jakoś tak? I mi się, Juan mi się wpierdolił na ekran.
To poproś, żeby zszedł. Niom, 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 robaczek.
Kurwa, to nie czaję tego troszeczkę.
Ale czego?
Nie no, bo on go teraz tak by uratował, nie?
No.
Więc no tak... E... Chuj.
No, uratował go, żeby kurwa nie odpalili haloringów. On wie więcej przecież niż ustawa przewiduje.
Znaczy no, Master Chief walczy, żeby to zniszczyć, nie? To raczej ci profeci, kurwa, zbierają te ringi, żeby je...
Nie. Nie, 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 nie.
Tam się coś pomieszało, kurwa, w całym tym uniwersum.
W całym tym uniwersum chodzi o to, że halo ringi odpalają to, że wybijają wszystkich dookoła, żeby Flood nie miał żarcia, tak?
A, racja. Racja, racja, bo to tylko tam gdzieś jakieś ludzkie geny czy coś, ludzka łapa może aktywować te ringi, nie? Tak jest w trójce pokazane z tą, tą córką Kisa, nie? Co jest, kurwa?
No, wczytywanie, o co ci chodzi?
A, pro, propo, buczysz, kurwa, tym, tym play and charge'em.
Masz filmik. Eee, dobra.
Come to be creeps, motherfuckers.
Brutale, kurde. Ale chujowa nazwa jest na polski przetłumaczony. Zwierzaki. Zamiast normalnie bruty, brutale, zwierzaki.
This is unprecedented.
Och ty zwierzaku, kurwa.
The Hierarch is dead, Commander.
His murderer was within our grasp if we had not withdrawn our phantoms.
Nie wiem, kto to tłumaczył, kto to przekładał na polski. Ale powinno mu się uciąć obydwa jądra.
Are you questioning
No, Holy One. I only wish to express my concern that the brutes...
O, o ile to facet.
Recommissioning the Guard was a radical step, but recent events have made it abundantly clear that the elites can no longer guarantee our safety.
I shall relay your decision to the Council.
Stoi się świeci, kurwa, jak psu jajca. Wypolerowane.
Politics, how tiresome. Do you know, Arbiter, the elites have threatened to resign, to quit the High Council, because of this exchange of hats.
We have always been your protectors.
These are trying times for all of us.
Even as the humans' annihilation filled us with satisfaction, the loss of one of the sacred rings racked our hearts with grief.
Putting aside our sorrow,
No kurwa. Wronek.
Co?
we renewed our faith in the prophecy that other rings would be found, and see how our faith has been rewarded.
Wronek, gdzie się ryjesz na ekran?
Halo, its divine wind will rush through the stars, propelling all who are worthy along the path to salvation.
But how to start this process? For ages we searched for one who might unlock the secrets of the rings. An oracle. And with your help we found it.
With appropriate humility, we plied the Oracle with questions, and it, with clarity and grace, has shown us the key.
You will journey to the surface of the ring and retrieve this sacred icon. With it, we shall fulfill our promise
Salvation for all!
and begin the great journey.
Kurwa, rydzyki kosmiczne, jebane.
Tak trochę. Nie ma to jak mieć, kurwa, ten włosy na uszach, nie?
Once the shield's down, we will head straight to the library.
Na końcu uszu.
I do not wish to keep the Hierarchs waiting.
To ty nie masz?
The human that killed the Prophet of Regret.
No na samym końcu raczej nie.
Who was it?
Będę mieć tak zajebiście dużo.
Nie.
You think? The demon is here? Why? Looking for a little payback? Retrieving the icon is my only concern. <laughs> Of course.
Ty powiedz tej dziew- małej dziewczynce tam z tyłu, co ma na imię Bartek, żeby tam nie kłapała tak dziobem.
Aha.
<laughs>
Jaki kozak, sam na wszystko.
A co się będzie pierdolił?
Okej. Mm.
Gdzie tu się szło? O tu.
A, to to pedalstwo coś otwiera te kurwa te. Ui, jedziemy!
No.
Ui, ej, wyprzedziłeś mnie, ty ciulu.
Wciśnij sobie teraz szybko parę razy ten select.
No po co? <laughs> Nie zdążyłem.
Aaaa.
Może teraz, a nie chuja już teraz.
Nie, nie, to już, już będzie płytko.
O te fiolet, te małe główienka latające, kurwa.
To one nic tam nie robią, nie szkodzą.
Ale wkurwiają wyglądem. Aha. Ty, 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 ty. Dobra, nieważne. Eee, pam, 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 param. <laughs> Myślałem ostatnio...
Dobra, to niech oni się tu tłuką.
A chuj, myślałem ostatnio, że uda mi się uniknąć takich... O kurwa! <laughs> O fuck.
Zginąłeś?
Tak, podskoczyłem, myślałem, że tam jest kurwa, wiesz, ciut niżej poziom, a tam była dziura. A propos, tak kurwa, to co jest koło po prawym dolnym rogu, nazywane ty i taki kurwa chujowy znaczek, to jest kurwa punktacja.
No, chujowy jest z twojej, z twojej winy.
Czyli ja to nazywam zajebisty, nie?
No, ale jest minus sześćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt pięć teraz, no także kurwa nadrabiaj.
Jak żeś zginął.
Ty żeś zginął, kurwa, cieciuchu malinowany.
Ja się pod... A to nasz. Ja się potknąłem, nie zginąłem. Wypraszam sobie. Taka muzyka. Chuj, biegniemy. Speedrun, kurwa. Overload the locks, motherfucker.
Kiedy z jednej strony, jedę z drugiej, tego razem rozpierdolimy szybko.
A ja nie mam tego zielonego kurwa gówna.
Ja też nie mam, a to zielone gówno co, i szybciej ten? Shield mu spada?
No wyjebałeś mi przecież tym kurwa glutem. Gdzie mam go napierdalać? Po prostu w klatę? Czy w oko?
Nie, tam gdzie nie ma shielda.
A, to wystarczy, że któryś z nas go przeciągnie na swoją stronę i chuj, na dwa baty.
No właśnie o to chodziło.
Czekaj, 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 co to jest? Co to jest? Co, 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 co to jest? A myśl, myślałem, że to jest kurwa ten. Nie, myślałem, że to jest ten terminal, a to chuj.
Poka, poka.
To jest taki kurwa wystający, taki... Taki wystający, takie, taka krowa najebana na ścianę. Takie dwa, cztery cyple, żeby można, wiesz...
Gdzie ty jesteś? Jesteś tam. A, to będzie teraz walka z tym. Chyba, nie? Czy tak, czy nie?
Nie. Nie, trzeba włączyć te kurwa zamki, puścić windę i zapierdamy do przodu Coco Jumbo i już.
Release the Kraken!
Kurwa, gdzie się pchasz?
No kurwa. Jestem taki sam arbiter jak i ty.
Nie, ty jesteś mniejszy, masz słabszego shielda, hehe.
Du, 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 du.
Żegnaj.
Minus czterdzieści pięć punktów. Kurwa, ciekawe przez kogo.
No teraz przez ciebie, bo ja głupku jestem kurwa tutaj.
Ale, cztery, ale minus czterdzieści pięć jest dalej.
Ale tak, ale kurwa to też jest pada, tu jest jeszcze występek taki, można dołem se przejść głąbie.
Nie, to kurwa wiem, przecież nie jestem głupi, da.
<laughs> No właśnie, nie wiem, czy tak nie jest.
Czy chcesz, czy chcesz mnie zdenerwować?
Pansza teraz jakąś powinniśmy niedługo dostać chyba.
O, znowu pedał. A Blaster Machine! Master Blaster. O, stoją chuje. Kurwa, coś na mnie spadło i nie mogłem podskoczyć. No znowu na mnie, o fuck. To kowena...
Kurwa, ile tu tego floda.
Giń. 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 Powiem szczerze, że w oryginalnym, w trójce łatwiej się zabijało tego Floda. Co jest? Dajcie mi shota. Któryś ma shota? Nie, ten ma berkę. No ja pierdzielę. I mnie zepchnęli prawie na dół. A, tu. Bardzo miło, że go zabiłeś. A... Co tak ucichłeś? Że się tak skupiłeś na grze?
Kurwa, strzelam do tych skurwysyn nistów.
Przez uzwykłe.
Dobra, checkpoint done.
Eee, gdzie mamy iść? Kurwa, nie przed tej... A, tamte tej chyba, nie? Eee. Znaczy jakby się uparł, to tam wskoczę. I co? Mamy iść?
No i szuramy tam w prawo.
Coś za plecami się pojawiło, ale to chyba nie nasza brocha, nie? O, tu jest, tu jest wyjście, dobra, mam.
Ładuj dildo.
No ja chciałem tam punkta jeszcze, ale no dobrze.
No jesteśmy na pięćdziesiąt pięć do plus.
No tak, bo w końcu kogoś zabiłem.
Tak, tak, no jasne.
Zaraz zabiłem kogoś znowu i siedemdziesiąt pięć.
Ja tak nie mogę zabijać. Nie, nie padają od takich strzałów, co ja zadaję. O, pistolet. Ciekawe, że ten pistolet jest taki mocny, kurwa, w tej wersji. O, teleportnęło mnie. I chuj. Nic nie widzę. Ty, ty też nic nie widzisz.
Tu!
Nie widzisz mnie.
Widzę, widzę. Widzę cię.
Shotgun! Get off me, motherfucker! Shotgun... A, podniosłem to ten szele. Tu jest shotgun, jak chcesz, koło mnie. Naprzeciwko mnie.
Eee.
To nie.
Może przejdę tutaj? O, tu jest coś fajnego.
No shotgun zabija zawsze floda na strzał, nie? Pięknie na granata wlazłem, chyba twojego, bo reszta nie rzuca granatów. Tak więc... Pi o, pięknie.
O kurwa, zginąłem. Uważaj, dwie, dwie purchawki tam są w środku.
Ja zginąłem przed tobą. Mówiłem, że wpierdoliłem się na granat.
A. Wiesz, to, że się wpierdoliłeś na granat, to wcale nie znaczy, że musiałeś zginąć.
No wiesz, jak facet traci jaja, to traci życie, nie? Chyba że jest, jest się, nie wiem, Grodzką czy kim tam.
Kurw.
Zginąłeś.
Jep. Także albo szybko przebiegnij, albo zgin.
No ta, no, no. Bo życie jest więcej warte niż, niż trup jeden. Jolo! Yy. A zresztą, jak zrobię tak, to mnie nie widać. Darek, otwórz, ale szybko. Okej. Jesteś?
Nie.
I znowu będziesz się opierdzielał przez pół tego mojego biegania, tak? Dzięki, koleg kolega jesteś.
Chyba że zginiesz.
Wydupczać. O, jesteś. Patrz, jaka, jaki resp. Widziałeś to? Wystarczyło chwilę nieuwagi głupich debili. N P C-ów znaczy się i...
I mnie zabili.
No chyba kpisz.
No ja nie wiem, gdzie ty pobiegłeś, ale kurwa zacząłem do nich strzelać. Myślałem, że ty też, a nie, wszyscy na mnie. No to chuj.
No jak ci pobiegam z od boku. Uuu. W poszukiwaniu respa, tak? Odcinek, kurwa.
No ale nie będzie miało być area not safe.
Co pierdzielisz, wejdziesz, co tam mi tu, kurde.
Trzeba zabić to duże gówno latające. Masz tam granata. Zesrało go? Zesrało go. A nie, jeszcze żyje, patrz. Latający jakiś pre... pre chuj. O, jak się rozpisił.
O, jeden strzał z pistoletu, kurwa.
Nie, bo granat.
Nie, no, na mój pistolet akurat padło wszystko.
No, nie dostałeś punktów.
A niech ci będzie, że twój granat, granat.
Ja dostałem, dostałem punkty. Słyszę ten pistolet, ty pierdzisz tam, pyt, pyt, pyt. Znaczy, wiecie, ten kto ogląda ten filmik, to że wziąłem teraz pistolet, nie znaczy, że chcę być taki zajebisty, nie? Wiecie tam.
Chciałbyś być taki zajebisty.
Okej, co tu robimy? Czekamy.
Aha, mam tyle amunicji, stary, że...
No cóż. MacGyver zawsze potrafił, wiesz.
O, B R K znalazłem.
No bo go wyrzuciłem. No co mi tu lata?
sto amunicji ma B R K.
Ile?
sto.
Aż tyle wyrąbałem amunicji? Ja pierdolę, chyba głupi jestem. A, to ty!
Dobrze, że ty to powiedziałeś. Ty, czy ja ci przypominam Floda? Przepraszam cię bardzo.
Jesteś taki czarny, taki wiesz, taki P D D, nie? No to mi wszystko wokół mnie biega i teraz jest tak ciemno, że nic nie widzę. Oho. Szelki do shotguna mi się kończą. Gdzie mamy iść w ogóle?
No tutaj.
No, jak sądzisz, nie przejdziemy w ogóle? No. Ja ci skoczę pedale. On nie jest pedałem, zaraz będzie kurwa ruch, ruch oporu mi się rzuci na, na, na Facebooka, na, na YouTube'a. Mam bazukę jak chcesz. Ty zawsze lubiłeś wybuchowe rzeczy.
Ale...
O, mam przejście.
Kurwa, no nie mam czym strzelać.
Chodź do mnie. Od razu teleportnie cię. Checkpoint done. Follow me. Ej, otwórz, zamknęło się. Ej, otwórz to, bo się zaciąłem.
Już ja muszę otworzyć, bo...
Tak, potrzebna jest damska ręka do tego, do tych drzwi, wiem, wiem.
No dlatego, kurwa, ty wszystko idziesz najpierw testować.
No jak, ty musiałeś otworzyć, przecież sam powiedziałeś. Oni nas nie widzą, czy co? Zresztą nieważne. Ups, chyba strzeliłem. Chyba się rozpętało, gów-, rozpętało gówno. Double kill. Suki. Dobiegłem. Jestem na moście. Co to zostanę, jaku? Coś ze mnie biegnie. Raz za tobą coś biegnie.
No kolegów przyprowadziłem, a ty kurwa co tam robisz?
Kurchawa.
Nic.
Zginąłem.
Biegnij! Teraz ci zaraz zaśpiewają, kurde, to twoją, tego, twoją tarczę. O, prawie mnie zrzuciłeś, dzięki.
To ja?
No, żeś mnie tak zrespił, że prawie spadłem.
Ja cię zrespiłem.
No a co, ja?
Sam żeś się zrespił. Mnie w twoje respienie nie mieszaj.
Tutaj, tędy, źle pobiegłeś, <laughs> haha, znowu. Eee... Idziesz? No zresztą. Darek, otwórz. Hop, hop. I znowu. Jest teraz coraz ciemniej i coraz mniej będę widział, a te pedały, znaczy się te, te eli, elity nie mają, kurde, tych latarek.
Przeciwnicy.
O, jednak ciep, ciemniej, cie, cieplej jest tutaj. I znowu ktoś się pojawił. Kto teraz? Kruger, kurde. Lecę.
I teraz weź se zmieniaj. <laughs> Kurwa, psychoza.
Jak te stare piosenki, nie? Robiły ryły, ryły banie.
Pa, jaka tu się kierezada się dzieje bez nas.
Ty, ten spluwa tych, tych debili. Tych, e, no... Nie wiem, jak...
Flodu.
Nie, nie flodów, tych latających gówien. Jest całkiem ciekawa, bo szybko zabija tych cweli.
No. No.
Nie wstawaj.
Aaaa! Pogryzły mnie.
Ej, czekaj na mnie. Znowu lecimy w dół.
Yep. Get down, get down.
No i teraz będzie mi lecieć ta piosenka w łebie, tak? Dzięki. Okej, na oryginale też gówno było widać. Tylko muzyka nie grała. A zaraz cię na zakręcie wezmę. I chuja widzę. Eee. Okej, już widzę. O.
Tutaj. Idź w stronę światła.
I zrobiło się biało, nie? Cicho, cicho, chuja pa jak wezmę. Ciach. Co mnie ryje, co? Chcesz się bić? No tak myślałem, jednostrzałówka. Tak oto przechodzi się Halo, kurwa. No właśnie mnie wyjebali. Ej, zostawiłeś mnie. No, jesteś. A nie, to nie ty, ale hała. Eee, ty to pamiętasz, gdzie trzeba iść, więc sobie będę sobie za tobą biegł.
Tak, tam do końca, o właśnie, prosto.
A, bo zginąłeś chyba, widzę, nie?
Tak, przebiegłeś po mnie właśnie.
A to to było takie, takie miękkie, takie, takie mię, miętkie.
Za tobą idzie.
Spierdalaj. Takie miękkie, nie? Po czym przebiegłem.
No, jak odczuwasz, czy to jest miętkie, czy nie, to okej.
Tu się chyba drzwi powinno otworzyć, nie?
I teraz będzie obrona. Ty, nie wiedziałem, że flot może korzystać z działek.
A flot siedzi na działku?
No.
Bo ja widzę tam... To tam siedzi nasz...
Strzelał do mnie.
Nie no, nasz elit siedzi, zielony jest, zobacz.
Ale z prawej strony. Z prawej strony siedział. Tra-ta-ta-ta-ta. Piszczy, kurwa, biegnie, piszczy, skacze. Kuźwa mać, jak syf.
Welcome sight on.
Halo?
No, Jezu.
Zapomniały czegoś? Tak to jest, jak trzeba nagrywać. Ktoś nagle zadzwoni.
Marvin, what are you doing here?
A to jesteś ty z pierdoloną mordą?
We must hold this camp until reinforcements arrive.
Ta. Yo. Ziom. Też mam miecz. I co? Zostałem sam. Robi się nudno. Będę sam do siebie gadał. Czuję się samotny. <laughs> Coś tu piszczy. Tędy. O, to bazuka. Czyli ty musisz prioryteta, priorytetowo zginąć pierwszy. Swing. Swong. Miecz jeszcze mam. Co tu za mną łazi? A, to ty. Patrzcie, jaki kozak, kurde. Jedną ręką gada, drugą ręką gra. Kurwa. To się nazywa no life. Widzicie, nie odpowiada. Cisza oznacza zgodę. Chyba że się wyciszył w mikrofonie, bo go nie słyszę. O, zakończył misję. trzy tysiące dziewięćset punktów żeśmy zdobyli. Dupa. Wróć. I strefa kwarantanny. Czytywanie i zaraz będzie filmik. W wersji H D ulepszony i w ogóle. Czemu muszę sam do siebie... O, achievement jeszcze. Uuu, yeah! Du, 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 pum. Pum, pum. Pum, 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 pum.
Już, już, bo...
O. Ty żyjesz.
Zaproszenie na Hall of Games. Ta, ojciec dzwonił, wiesz, i...
O, Hall of Games? To co w Wrocławiu ma być przy ten za dzisiaj od jutra? Czy tam coś?
Od wczoraj tak.
I jak? Nie byłeś?
In the center of this zone, a sacred
No nie, no bo Wiola ci nie przyjechała i w ogóle.
A.
icon critical to the
Ale to mniejsza z tym.
D D S.
W każdym bądź razie filmik mamy.
I must
We shall cut into the heart of this infestation, retrieve the icon, and burn any flood that stand in our way. The parasite is not to be trifled with. I hope you know what you're doing.
Ty pisałem ci na Facebooku, wiedziałeś o tę tą wstawkę, kurwa? Dobra, zrobimy to jeszcze, to jeszcze chyba, nie?
Tak, widziałem.
O, mamy, kurwa. Jedziemy, czy się, czy kończymy to tak, żeby było pół godziny filmik, nie za długi, nie za krótki, co?
No możemy zostać. A to nowa misja już? Nowa misja już chyba, nie? Czy jeszcze nie?
Eee, tak, to jest nowa misja. Zakończyliśmy starą misję, zaczynamy nową. Jeszcze, a fuck.
Nie no, to możemy dojść tam kawałek chyba. Chociaż nie wiem, ile mamy tutaj do, do przejścia, szczerze mówiąc.
Zabijmy to pedalstwo i przed wejściem do środka się zatrzymamy. Zróbmy taki, wiesz, moralne zatrzymanie, takie kurwa, żeby to na... O, mam miecz. E, wiesz co, kurwa, arbiter w tym filmiku wygląda, kurde, jak choi-, chodząca choinka. I co, mamy z buta tam zapierdalać?
No, bo on ma takie te blaszki.
W tym filmiku? Ten, tę złotą zbroję? Kurde.
A nie ma złotej zbroi, to tam jest drugi, tam jest nie tylko arbiter, tylko też jego ta elita.
Ale nie no, to... Nie wiem, czy ktoś oglądał, nie wiem, czy to mogę mówić, bo nie mieliśmy tego w prologu. Dobra, najpierw zak-, zakończmy to, z-, pożegnajmy.
A, w prologu mówisz!
Przed prologiem, jak masz tam, co się ci, ci Spartanie pytają o tego Master Chiefa, nie? Czemu zaczęli zabijasz naszych? Dobra, zanim to, ko-, totalnie pójdziesz insane, to może się pożegnamy, dzisiaj będzie krócej, ale będzie lepiej. E, z tej strony MasterRafalPL i Screwdriver osiem jeden. Żegnamy się, do zobaczenia jutro albo pojutrze.
Ara!
Giń.
No, niedługo w każdym razie na pewno.
No, pewnie tak. To do zobaczenia, do usłyszenia za, za jutro.
Za niedługo.
No, nara.
<laughs>